Sections of the Amazon rainforest are on fire. Tens of thousands of fires have raged in the Amazon this year.
Od kilku dni płoną płuca ziemi, czyli deszczowe lasy Amazonii.
Poleciłem ministrowi gospodarki, aby wykorzystać Boeinga siedem cztery siedem Super Tank. Wniosek jest procedowany. Pomoże nam to ugasić pożar we wschodniej części kraju.
W tym roku zarejestrowano siedemdziesiąt tysięcy pożarów lasów tropikalnych. Sprawa pożarów w Ameryce Południowej w tym roku zyskała wyjątkowy rozgłos, głównie za sprawą dymu, który całkowicie sparaliżował milionowe São Paulo. Czemu do tego pożaru doszło i jak to możliwe, że las deszczowy się pali? Słyszycie? Las deszczowy płonie. Deszczowy, k***a. Posłuchajcie, jak pieniądze z naturą wygrywają. W tym roku do władzy doszedł Jair Bolsonaro. Został on prezydentem Brazylii. Na tym kanale pojawił się nawet materiał poświęcony jego osobie. Jest on przywódcą prawicowym, co się ogólnie chwali, bo takich mało, ale zapowiedział jedną ważną rzecz – eksploatację lasów tropikalnych. Ostro go za to skrytykowałem i spotkałem się z negatywnymi opiniami, że źle mówię, że on będzie dobrym prezydentem i będzie lepszy niż Maduro. No, ciężko być gorszym niż Maduro, bo to jest jeden z najgorszych przywódców w historii w ogóle. No ale co ma Bolsonaro do płonących lasów Amazonii? Posłuchajcie. Jair Bolsonaro doszedł do władzy i zdecydował się na wycinkę lasu deszczowego. Pojawia się oczywiście problem, czy Amazonia jest własnością Brazylii, czy jest terenem międzynarodowym, jak na przykład Antarktyda. I nikt nie ma prawa tam nic robić, bo tak, drodzy Państwo, Antarktyda jest własnością Danii, ale jest objęta opieką O N Z jako teren międzynarodowy, dlatego tam nie toczą się wojny ani nie powstają nowe miasta. W Ameryce Południowej występują poważne zagrożenia bezpieczeństwa spowodowane warunkami naturalnymi. Przede wszystkim chodzi o brak świadomości ograniczonych zasobów Amazonii. Prości, nawet prymitywni mieszkańcy Amazonii i okolic nie zdają sobie sprawy, że jest to perła wśród lasów, że są to płuca ziemi i dom dla wielu zwierząt. Z tej nieświadomości wynika ich praca. Chcą oni uzyskać nowe tereny na pola uprawne, czy też pracują dla wielkich korporacji, wycinając drzewa. Głównie arabscy szejkowie bawią się w tę wycinkę, co dla Brazylii jest niezwykłym dochodem.
Em dia a gente sofre muito, né, com, com esses impactos, porque até o hábito mesmo alimentício vem mudando, Eu tenho trinta e um
Cierpimy z powodu tej sytuacji, ponieważ kurczą się nasze źródła żywności.
Mam trzydzieści jeden lat i myślę o przyszłym pokoleniu, naszych dzieciach, wnukach.
anos, eu penso na futura geração do, dos nossos filhos, dos nossos netos, porque a gente tem hoje uma terra tão bem preservada, mas a gente pode pensar que daqui a dez, quinze anos a gente não pode viver da forma que a gente está vivendo hoje.
Dziś mamy ziemię, która została zachowana, ale za dziesięć piętnaście lat nie będziemy mogli żyć tak jak teraz. Nie będziemy mogli oddychać tym samym powietrzem, co dziś.
Trzy miesiące temu plemię Waorani wygrało w sądzie z Big Oil spór dotyczący lasów deszczowych. Koncern chciał rozpocząć wycinkę lasu, aby usprawnić wydobycie ropy naftowej. Tereny objęte działalnością były jednak miejscem zamieszkania jednego z tubylczych ludów. Indianie wygrali z przedsiębiorcami rozprawę w sądzie, no i wielka firma musiała się wynieść. Chwilę później zapłonął las. Jak twierdzi João Paulo de Cortes, profesor geografii, od stycznia, kiedy władzę objął prezydent Jair Bolsonaro, dotychczas umiarkowane działania w tym regionie zaczęły ustępować agresywnej polityce antyekologicznej. Nowa polityka daje przyzwolenie na grabieżcze działanie dużym podmiotom rynkowym i korporacjom. Rząd degraduje środowisko naturalne, często za pomocą nielegalnych metod, po to, by poszerzyć areał pól uprawnych. Grupy zainteresowane ekstensywnym wykorzystaniem Amazonki mają parasol ochronny Bolsonaro i wykorzystują to. Przy okazji w brazylijskim internecie działa bardzo sprawna machina dezinformacji na temat tego, co dzieje się w lasach deszczowych. Jair Bolsonaro straszy lud rewolucją komunistyczną, że jeśli nie będą wykorzystywać w stu procentach możliwości Brazylii w sposób kapitalistyczny, przyjdą źli komuniści i zniszczą ich kraj, tak jak zniszczyli Wenezuelę. Dość zabawne, bo rządy Hitlera też opierały się na straszeniu komunizmem, a swoją drogą rząd Wenezueli upadł tak naprawdę przez Amerykanów i tamtejszy pseudokapitalizm i dlatego tam do władzy doszli właśnie komuniści, bo komuniści dochodzą do władzy zazwyczaj w państwach, w których zbytnio rządzą się elity.
Porque eles perderam
Mam wrażenie, że organizacje pozarządowe mogły doprowadzić do tej sytuacji, ponieważ prosiły o pieniądze. Jaki był ich cel? Przysporzyć Brazylii problemów.
ridicularizado.
Także, tak jak kiedyś powiedziałem, Bolsonaro nie będzie dobrym prezydentem. Puszcza Amazońska to nie jest nikogo własność. Nieważne, w kogo granicach leży. Ten pan pogwałca tę zasadę i chce wpływać tak naprawdę na światową kulturę, ponieważ ludy pierwotne to nie jest kolebka kultury brazylijskiej, to jest kolebka kultury ogólnoświatowej. Jest to to, o co trzeba dbać i to, czego trzeba pilnować, aby nikt nie uszkodził. I zostałem trochę przez to wyśmiany, a jednak się to sprawdza, bo poparcie Bolsonaro spadło katastrofalnie i rozpoczęła się krytyka jego rządów na całym świecie. Tak teraz mówię wam, Brazylię też dotknie komunizm i Brazylię też dotknie rewolucja właśnie przez rządy Bolsonaro, bo rewolucja jest bez sensu, kiedy nie ma kogo obalić, a w Brazylii niestety jest.
Forma de desviar a atenção e o foco, né, do que é o, a questão principal.
Trzeba wzmocnić działania kontrolne w Amazonii w celu zmniejszenia wylesiania. I nie mówię tu tylko o wypracowaniu drogi ku alternatywom ekonomicznym i gospodarce opartej na ochronie, tylko o zaprzestaniu eksploatacji i niszczeniu lasu.
Né? E a gente precisa, sim, fortalecer as ações de comando e controle na Amazônia, já que é um instrumento que já demonstrou é, eficiência.
Sprawę skomentował również Wojciech Cejrowski, który jest absolutnym specem w temacie Amazonii. Spędził tam wiele miesięcy, o ile nie lat, i wytłumaczył, jak cenny w Amazonii jest ogień. Tam nie da się rozpalić ognia, a jak to zrobią, to już go nie gaszą, tylko trzymają w jednym miejscu i dokładają drewna, żeby im nie zgasł. Amazonia nie może się palić sama z siebie, bo to jest las deszczowy, wilgotny. Wiecie, jaka jest wilgotność w Amazonii? Nie ma opcji, żeby tam zapałkę zapalić, a co dopiero doprowadzić do pożaru. Tam każda rzecz, która nie pochodzi z Amazonii, od razu obrasta pleśnią. Tam nie da się wysuszyć ubrań. Wojciech Cejrowski w swoich książkach opisywał, jak szedł cały mokry od potu, po czym nawet tego nie prał, po prostu pakował się cały do wody i wychodził i nadal był mokry, tylko nie od potu, tylko od wody. I szedł w tym tak długo, aż przepocił tę wodę i znowu stawał się mokry od potu i znowu się musiał wchodzić do rzeki, żeby być mokry od wody, bo tam nic nie schnie, tam jak coś jest mokre, to pozostaje mokre, a mokre jest wszystko. Ktoś tak naprawdę musiał chcieć, żeby Amazonia zapłonęła, bo pożar Amazonii jest cholernie korzystny dla aktualnego rządu Brazylii. Brazylia jest największym na świecie eksporterem wołowiny i drobiu. Produkcji soi, trzciny i kukurydzy również jest w gronie liderów. Powoli jednak kończą się możliwości zwiększania tej produkcji bez nowych pastwisk i ziem pod uprawę. To zresztą nie tylko problem Brazylii. Amazońskie lasy płoną również w Boliwii, Wenezueli, Paragwaju i Argentynie. Średnica największego pożaru ma ponad dwieście kilometrów. Tyle dzieli Warszawę od Białegostoku. Z kolei portal I T V News wyliczył, że w czwartek płonął w Amazonii teren większy niż powierzchnia Wysp Brytyjskich, trzysta piętnaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Polska ma trzysta dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Co należy zrobić? Cejrowski opisał rozwiązanie tego problemu w jednej ze swoich książek. Chyba Podróżnik W C, ale nie jestem pewny, nie pamiętam, ale polecam wszystkie. O N Z powinno się spiąć i zapłacić Latynosom za niewycinanie drzew więcej niż korporacje za wycinanie. Latynosi szukają pracy, korporacje im płacą, a oni nieświadomi ograniczonych zasobów Amazonii wycinają te lasy, bo muszą mieć kasę. Zapłacić im, dać im jedzenie, inną pracę, bezpieczniejszą. Krótko mówiąc, odebrać Amazonię Brazylii i utworzyć z tego teren międzynarodowy, tak jak zrobiono z Antarktydą. Jest problem jeden, bardzo poważny. Nazywa się Bolsonaro. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcielibyście kolejną historię i zaglądajcie koniecznie na kanały Drama T V oraz Światowa Dyszka, gdzie codziennie pojawiają się nowe odcinki. Trzymajcie się, cześć.